W Mieroszowie, przy ulicy Strzelców 1, nazwa niemiecka, Schützenstrasse, został wybudowany dworek Bractwa Kurkowego w 1755 roku. Stan z lat 45-50. Cel działania bractw kurkowych było i jest kształtowanie postaw obywatelskich, popularyzowanie wśród społeczności wiedzy o historii regionu oraz propagowanie i pielęgnowanie kulturowego dziedzictwa i krzewienie kultury fizycznej i sportu, w tym strzeleckiego sportu wyczynowego, przez organizowanie treningów i zawodów strzeleckich. Obecny widok dworku, po wielu remontach, bez udziału konserwatora. Podczas wojny dworek został skonfiskowany i na szkołę Hitlerjugend, dzieci Hitlera. Ciekawostką jest, że dworek bractwa został wybudowany w całości z miejskiego kamieniołomu w Mieroszowie na Kościelnej Górze. Widok na strzelnicę. Do obecnych czasów pozostało niewiele z dawnej strzelnicy, która to była czynna do lat 60.